Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie i pozdrawiam. Jaresek, Ares, zaraz cię wypuszczę. Poczekaj chwilkę. <laughs> Poczekaj. A, tu byłem. Jestem tu w lesie. Widzicie? Tutaj to wszystko tu sprzątałem. Oczywiście jakiś śmieciuch się musi znaleźć, no bo jakby inaczej. Tam buteleczka. Ale to tam też widać z daleka buteleczkę. Ale tam nie idziemy. Tam nie idziemy, tam. Idziemy tam. Z drugiej strony. Tam pójdziemy pochodzić. Zobaczymy, jak tam wygląda, co tam się dzieje, bo nie byłem tam chyba już może z 2 lata, nie wiem, 1,5 roku. Trudno mi powiedzieć. Może tam to ktoś posprzątał, może nie. No, tu coś też, jakbym znowu <laughs> się przeszedł, to coś bym nazbierał, ale tu było wszystko sprzątane. Także no, jeszcze raz was witam serdecznie. Witam was serdecznie i pozdrawiam. No to idziemy trochę pochodzić. Powiem wam, dzisiaj jest zimno, 2 stopnie w samochodzie pokazywało. To tak, wiecie, muszę rękawiczki założyć. Weźmiemy jeden woreczek. No i pójdziemy i zobaczymy, jak to tam wygląda. Aresek się już nie może doczekać, jak wyjdzie z samochodu. Dobra. No to lecimy do lasu. Zobaczcie, jak tu ładnie. <laughs> Tylko trochę brudno, wam powiem. No zobaczcie, ile tu jestem, 10 minut. Zobaczcie, jakie butle wielkie wpadły. Dużo szkła jest. I to jest najgorsze, bo to będzie ciężkie, za chwilę się zrobi. Ares, owinąłeś mnie, no. No dobra. I takie, widzicie, śmieciuchy wpadają. Ja sobie tak powolutku chodzę, chodzę. Co to jest w ogóle? Jakie szkło. O. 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 Proszę. Dobrze, to przynajmniej było odwrócone. Dobra. Wrzucimy to po prostu do Do worka. No już nie ma. No ładnie. To mi się podoba. Znikło. Widzicie, jeszcze można się nadziać na takie szpikulce. Ale dobrze, że było odwrócone, to nikomu się nic nie stało, tak? Idziemy tu zobaczyć, co tu jest na tych... O, chodź tu, chodź tu, nie do wody, Ares. Nie do wody, Ares. Tu jeszcze zobaczymy. Tu są jeszcze jakieś butelki. O, jeszcze można to wziąć. O, to jest... O Jezus, jeszcze pełna jakaś tam jest w środku. Muszę to wylać. Jakiś foliok. Ach. Dobra, ja muszę rękawiczkę obydwie ubrać, bo po prostu... Ale podoba mi się takie dzikie tereny, mi się podobają. Coś tam czerwonego jest. Chodź tu, Ares. Chodź tu. Coś tam jest czerwonego. Tylko co to jest? To nie mam pojęcia. Chodź tu. Jakaś szmata leży, ale... O! Gaśnica. Ale jak ja mam tam wejść? Wiecie co? No nie ma jak wejść. Tak jest zarośnięte tutaj. Akurat to jest tak wrzucone tam. Jak ja tam mam przejść? To jest właśnie najgorsze. Zawsze te śmieciuchy są tak niedostępne, że... Nie, wyobraź się. Boże. Dobra, mam ją. Gaśnica. O Boże. Dobra. Chodź, Ares. Chodź. Chodź. No muszę go... Owinął mi się tu. Chodź tu. Tam nie wolno. Stój! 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 O. Patrzcie na to. A, muszę to wziąć przecież, patrzcie. Tych szmat nie biorę. Bo zaraz to będzie wszystko takie ciężkie, że... <clears throat> Ale tą gaśnicę wezmę. Plastikowa. Chodź tu, Ares. O. I do wora. To jest plastik. Dobra. Idziemy tam pochodzić.
Ares leży. No muszę zapiąć kieszeń. Powiem wam, już się tak zapełnia. Oczywiście, że jeszcze z 15 minut może i będzie. Tylko patrzcie. Widzicie? Zobaczcie. Ja mówię, a może ktoś zgubił taki olej. Oleje są drogie. Pełna. Otworzymy go troszeczkę. Zobaczcie. Pełny. Widzicie? Tylko najlepsze jest to, że to jest czarny, zużyty. To jest zużyty olej. Jest czarny w środku. Nie będę tego przelewał, bo to nie ma sensu. Jest czarny, ktoś wyrzucił już zużyty olej, po prostu wyrzucił. Dobrze, że jest zakręcony. Szkoda, bo mi się przydał. <laughs> No dobra, pakujemy to. Powiem wam, coraz cięższe się robi. Spacerek zaliczony tutaj naokoło sobie chodziłem i nazbierałem. Teraz jeszcze idę tutaj już w kierunku samochodu, bo po prostu będę miał za dużo. Widzieliście to? Masakra po prostu. Bo z oleju mam rękawiczki. Po prostu jest. A, dobra, szkoda gadać, pakujemy to. Widzieliście? Jedliście kiedyś sushi w lesie? Niektórzy lubią. Zobaczcie. Pod drzewkiem sobie leżało sushi w lesie. No. Dobra, lecimy. Mam trochę utrudnienia, bo muszę to mam w jednej ręce, a olej w drugiej. No to jest ciężkie. No niestety. Ale przechodzimy już, będziemy przechodzić na drugą stronę. Będziemy i udajemy się w kierunku <laughs> samochodu. Ach, Boże, Boże, kiedy będzie czysto naprawdę w tych lasach. Zobaczcie, już mam blisko samochód. Oho, ho, ho. Trochę pochodziliśmy, może z godzinkę po lesie, ale patrzcie, mam cały wór po prostu. Cały wór. Muszę już... <clears throat> Nie chcę, żeby mi się to rozwaliło, bo ostatnio tak przesadziłem, że... Ale i tak jest, patrzcie, to jest ten duży wór, ciężki. No i oczywiście ten olej. O Boże. Dobra, już mamy niedaleko. Idziemy do samochodu. Dobrze, że mi się telefon nie uszkodził. Nowy telefon, szkoda by było. Za drogi interes. Ale no tak bywa czasami. Dobra, Ares siedzi już w samochodzie. A my idziemy, bo muszę wam coś pokazać jeszcze. Ale jak tu już jestem, no to oczywiście jeszcze to dokoptuję tutaj.
Wezmę to. Po prostu zobaczcie, ile śmieciuchów. Cały wór. Cały wór śmieci. Ech. Może kiedyś, <coughs> przepraszam, zawsze tak <coughs> marzę o tym, żeby iść do czystego lasu. Jasne, że są miejsca w Polsce to są czyste lasy, tak, ale tu u nas akurat to są na Śląsku strasznie zanieczyszczone. Wam coś pokażę, tylko zamknę Aresa. Ściągnę rękawiczkę. Pobocza nie, tutaj sprzątałem, tak? Tutaj jeszcze tak było w miarę bezpiecznie, ale tutaj taki poboczami to nie chodzę, bo z psem, wiecie, jest niebezpiecznie, tak? To wam tylko pokażę, ile tu jest butelek. Zobaczcie, tu jest jedna. Tak, tylko kawałek. Się przejdziemy, czy tu jest brudno. Pod tymi liśćmi na pewno będą. No i to zobaczcie, już się zaczyna. Tu, tam, tam. No i tak to można chodzić. Zobaczcie, koło takich właśnie, koło szosy gdzieś, koło. Zobaczcie, ile jest. Tam dalej nie idziemy, bo tu nie ma sensu. No, a ja tu kiedyś, dawno temu byłem sam. To tutaj dwa worki posprzątałem. Ale co? Co mogę powiedzieć <laughs> na ten temat? No nic. Po prostu nic, no. Może ci ludzie, co tak wyrzucają te śmieciuchy, to może by coś tak powiedzieli na ten temat. Dlaczego to tu leży? Po co? Jak to się znalazło w tym miejscu? No dobra. Jeszcze tam zabiorę. Oczywiście, że tak. Widzicie, Imielin się kończy. Tam się zaczynają Lędziny. Ach. Ładnie by było, jakby było tak czysto jak teraz. <laughs> Przynajmniej jak teraz tutaj, co jest posprzątane oczywiście, tam też. Ale znowu, wiecie, pseudoturyści, pseudosportowcy i wszyscy pseudo, co oczywiście wyrzucają te śmieciuchy. To są dla mnie wszystko pseudo spacerowicze.
Wyjdą z domów, siebie na działce, przed domem mają czyściutko tak. Chociaż to może nie do końca, ale dobra. Mają czysto. A idą do lasu i zaśmiecają las, bo myślą, że to śmietnik jest po prostu jakiś. Wszystko, co mają w kieszeniach, wszystko, co im zostanie po sushi, że tak powiem, to wszystko wyrzucają. No to. Ach, dużo by było gadać, powiem wam o tym. Także ja to biorę do domu. Zrobię segregację oczywiście do odpowiednich pojemników. No i co? I zawiozę na PSZOK. No bo co mam z tym zrobić? Tylko że nie od razu. No, posegreguję, bo mam puste pojemniki na razie, takie swoje, prywatne. No i jak się nazbiera, oczywiście będę miał pełno, a nie będę miał już gdzie kłaść, no to wtedy oczywiście wtedy zawiozę na PSZOK. Dobra, to trzymajcie się, dzisiaj taki filmik, widzicie, zimno jest, powiem wam. Chociaż teraz już nie jest mi zimno, bo się trochę pochodziłem, to pozbierałem, naschylałem się troszkę, no to jest trochę cieplej, tak? No, a ten olej, no, widzicie, też pojedzie na PSZOK. Też pojedzie na PSZOK. Dobra, trzymajcie się. Do następnego, pa, pa.